Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Jesteście na kanale craVe Drive, z tej strony Łukasz, a za mną piękna Kia XCeed. Zaczynamy. Witam Was na kanale craVe Drive, z tej strony Łukasz. Dzisiaj będziemy testować piękną Kia XCeed w niewątpliwie pięknym kolorze. Prezentowany dzisiaj samochód to wersja benzynowa z silnikiem o pojemności tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, automatyczna skrzynia biegów, super wersja kolorystyczna, fajne alufelgi. Naprawdę warto z tym samochodem się zapoznać bliżej. Oczywiście w porównaniu do prezentowanych wcześniej Daci jest to troszeczkę inny przedział cenowy, są to samochody troszkę droższe, ale okazuje się, że zapoznając się z cennikiem wcale nie jesteśmy tak daleko, na przykład od wersji Prestige Dacia Duster. W tym odcinku chciałbym się skupić głównie na takich elementach, które są istotne z punktu widzenia przyszłego właściciela takiego pojazdu, czy takim samochodem wygodnie się jeździ, czy są jakieś elementy, które wymagają poprawy, czy zdecydowałbym się sam na zakup takiego pojazdu. Także zacznijmy od wnętrza i później przejdziemy sobie do zewnątrz. Pokażę Wam bagażnik, pokażę Wam tył samochodu, kilka elementów, które ja już znalazłem, takich, które ewentualnie zwróciłyby moją uwagę na minus, ale trzeba zaznaczyć, że jest sporo jednak tych elementów, które zdecydowanie są na duży, duży plus. Przejdźmy teraz do bagażnika, który w tej wersji wyposażenia otwierany jest ręcznie. Bagażnik wygląda w sposób następujący. Z góry jest półeczka, którą można spokojnie zdemontować. Siedzenia są dzielone. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to nie jest on zbyt duży, natomiast to, co jest istotne, ten próg załadunku, tutaj ta podłoga się praktycznie wyrównała z tym progiem, więc wkładanie jakichkolwiek tutaj przedmiotów na pewno będzie bardzo proste. Umówmy się, to nie jest samochód do jakiegoś transportowania jakichś wielkich rzeczy, natomiast ten bagażnik na takie spokojne jakieś wyjazdy czy codzienne potrzeby w zupełności myślę, że wystarczy. Gaśnica schowana jest tutaj w takiej wnęce z lewej strony, natomiast to, co jest jeszcze istotne, dostęp do koła zapasowego, właściwie to do koła dojazdowego, znajduje się Pod tym, pod tą podłogą, która tutaj jest dzielona tak mniej więcej w połowie. Tu mamy koło dojazdowe, wszystkie potrzebne elementy typu lewarek, podnośnik. I tutaj też bym chciał zauważyć, że sporo tutaj jest jednak tej przestrzeni jeszcze między kołem a tą podłogą, więc jeżeli będziemy mieli potem jakieś elementy takie, które będziemy chcieli ze sobą wozić, jakieś e, na przykład klucze swoje, czy jakieś drobiazgi, to będzie można to jeszcze tutaj spokojnie w tym miejscu zmieścić. Jest tutaj bardzo, bardzo dużo przestrzeni. Natomiast po rozłożeniu tej podłogi, która trzeba zaznaczyć, zobaczcie, jaka jest gruba ta podłoga, jest bardzo solidna. Jest naprawdę sporo tej przestrzeni jeszcze na jakieś zakupy. Tutaj mamy też miejsca na haczyki takie, żeby sobie zapiąć jakąś siatkę, przyczepić zakupy, czy jakieś elementy. Te haczyki są cztery, więc jak najbardziej wystarczająco. Na plus w bagażniku na pewno złącze zapalniczki, które znajduje się w tym miejscu, takie haczyki na siatki w tym i w tym miejscu. Także naprawdę to jest wszystko, co w bagażniku być powinno. Nie ma co tutaj zbyt długo na ten temat się rozwodzić. Ok, zapraszam Was do środka pojazdu. Zasiadamy sobie w wygodnym fotelu, który jest bardzo fajnie wyprofilowany. Pokażę Wam go tutaj na przykładzie siedzenia pasażera, oparcia. Tutaj te boczki są bardzo daleko wysunięte, także bardzo dobrze trzymają. Można powiedzieć, że ten fotel się wpada, ale on jest taki mięciutki, naprawdę wygodny. Także pierwsze odczucie po yy, dostaniu się do środka pojazdu są bardzo pozytywne. Yy, tutaj ta kierownica na pewno robi dużą robotę. Widać, że te materiały, które są tutaj użyte, naprawdę są wysokiej jakości. Fajnie to wygląda i naprawdę cieszy oko. To, co chciałbym Wam na początku pokazać, to kluczyk, który dostajemy do Kia XCeed, który wygląda w ten sposób. Jest on na pewno bardzo, bardzo wygodny. Naprawdę też zrobiony z fajnych materiałów, także tak można powiedzieć, że cieszy też oko. Zobaczcie, że rozmieszczenie tych przycisków jest w bardzo fajny sposób, także nie można się pomylić, nawet jak już potem kilka dni używacie samochód, to te przyciski już intuicyjnie zamykanie, otwieranie możecie wciskać. Oczywiście on jest składany tutaj na tak zwanym scyzoryku. Więc jeśli chodzi o kluczyk, to na pewno bardzo, bardzo fajna rzecz. To będziecie mieli z tym kontakt bardzo często w dłoni, więc warto o tym wspomnieć. No dobra, zamykamy drzwi. Zabieram Was na krótką przejażdżkę. Odpalamy silniczek. Oczywiście z kluczyka. W tej wersji tutaj nie ma żadnego przycisku start-stop. Tak jak pewnie mieliście okazję zauważyć, w bagażniku miałem urządzenie do pomiaru głośności, natomiast w wypadku tego modelu naprawdę nie ma aż sensu go wyciągać, ponieważ w samochodzie zarówno podczas jazdy, jak i na postoju jest tak cicho, że tutaj żadne pomiary naprawdę nie są potrzebne, byłaby to zdecydowanie strata czasu. Pierwszy kontakt, oczywiście to, co tutaj kierowca się styka z kierownicą, materiały bardzo fajne, kierownica tutaj wyprofilowana, elementy, które użyte do wykończenia, naprawdę fajne. To są jakieś plastiki, natomiast naprawdę dobrze wyglądają. Z tyłu tutaj mamy takie łopatki, To już jest e, tak trochę nawiązanie lekko do jakichś droższych modeli. Natomiast to wszystko jest takie plastikowe, po, po dotyku ręką się okazuje, że to jest takie troszeczkę, no, no nie jest ten materiał jakiś taki, jakbyśmy się spodziewali, natomiast wygląda na pewno dobrze. Na kierownicy wszystkie przyciski, które są nam niezbędne do jazdy, e, także z kierownicy obsłużymy dosłownie wszystko. Z prawej strony duży wyświetlacz, który jest naprawdę bardzo dobrze widoczny, reaguje bez problemu. Z każdej strony jest dobra widoczność, więc nie ma tutaj żadnych kłopotów, że przy mocnym słońcu nie widać, co na tym wyświetlaczu się znajduje. Przed nami tradycyjne zegary, na środku wyświetlacz, więc startujemy. W wersji, którą Wam prezentuję, oczywiście pełna elektryka, skrzynia automatyczna, która naprawdę jest dużym plusem tego samochodu. I z takich rzeczy, które pierwsze zwróciły moją uwagę w momencie, kiedy już <clears throat> pierwszy raz wsiadałem do auta, odbierałem samochód, to tutaj jak gdyby elementy wykończenia deski rozdzielczej. Zobaczcie, jak fajnie na tym daszku tutaj zostało to wyprofilowane. Naprawdę robi to dobrą robotę, jeśli chodzi o takie odczucia wizualne, to naprawdę jest na duży, duży plus. Ja przez wiele lat nie miałem kontaktu z samochodami tej marki. Jeszcze pamiętam Kia z takich czasów, <laughs> gdzie, pamiętacie, pojawiały się te pierwsze modele, które nie wyglądały zbytnio estetycznie i te materiały nie były zbyt dobre, natomiast teraz już to się naprawdę zmieniło i ten samochód wygląda bardzo dobrze. Z racji tego, że jestem użytkownikiem Dacia Duster, no to cały czas będę jednak nawiązywał do tamtej marki. Wiem, że ciężko jest porównywać te modele, natomiast e, przesiadając się do Kia XCeed, to co zauważyłem, to na pewno jest wygłuszenie drzwi, te elementy e, wykończenia drzwi. Zobaczcie, jaki dźwięk wydają z siebie te drzwi po zamknięciu. Jeszcze raz. Widać, że tutaj te drzwi są naprawdę fajnie wygłuszone, że są dużo grubsze, ta blacha jest też prawdopodobnie grubsza niż w Daciach, więc ten efekt takiego no, bezpieczeństwa jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ok, to ruszamy. Skrzynia automatyczna. Jeśli chodzi o gałkę zmiany biegów, to tak naprawdę jest bardzo fajna, jeśli chodzi o dotyk. Ja będę cały czas nawiązywał do tych rzeczy takich, które są istotne z punktu widzenia posiadacza takiego samochodu na przykład w przyszłości. Do zmiany biegów jest jeden ten przycisk z lewej strony. Tutaj jest naprawdę, ja mam dużą tą dłoń, zobaczcie, że można pewnie chwycić tą gałkę. Bardzo fajnie te przełożenia tutaj chodzą płynnie, naprawdę jest takie, to widać ten uchwyt solidny. Zarzucamy drive. Ja jestem zakochany jednak w automatach, naprawdę wygodnie się jeździ z takimi samochodami i powolutku ruszamy do przodu.
Zdążyliśmy ruszyć, samochód automatycznie zamknął wszystkie zamki. A zanim wyjedziemy sobie na asfalt, to chciałbym zwrócić uwagę na widoczność w lusterkach, która jest bardzo dobra, mimo tego, że te lusterka nie są zbyt duże. Natomiast widoczność do tyłu jest naprawdę super. Słupki są stosunkowo cienkie i praktycznie widoczność w tym samochodzie nie jest w żaden sposób zaburzona. Ta szyba jest też wielka, także naprawdę jeździ się bardzo, bardzo przyjemnie. Zobaczcie, wcześniej pokazywałem Wam ten wyświetlacz w pełnym słońcu, natomiast tak jak jest on troszeczkę zacieniony, to tutaj ta widoczność na tym wyświetlaczu i ta rozdzielczość tego wyświetlacza jest naprawdę super. Także tutaj do obsługi jest, myślę, że on bardzo fajnie ulokowany. Odległość tego od dłoni jest wystarczająca, więc można sobie spokojnie tutaj sięgnąć. Zresztą wszystko pewnie też tutaj obsłużymy z kierownicy, więc nawet nie trzeba odrywać rąk podczas jazdy. Migacze. Bardzo <laughs> istotna rzecz, żeby ten dźwięk tego migacza nie był jakiś irytujący. Zobaczcie, że tak naprawdę no, nie będziemy tutaj testować tego przyspieszenia, ten silnik tutaj e, powolutku się będzie nam rozpędzał, nie będziemy tutaj go katować jakoś. Natomiast to, co chciałem zauważyć po kilku dniach użytkowania tego samochodu, że ten pojazd nie nakłania do szybkiej jazdy. Naprawdę jest tutaj taki samochód, ta jazda taka dostojna, powolna, więc on na pewno nie skłania do tego, żeby tym samochodem jeździć szybko. Myślę, że to jest bardzo fajna propozycja dla osób, które będą chciały w okolicach stu tysięcy kupić sobie taki pojazd, a w mojej ocenie jest naprawdę to super samochód. Tutaj mamy kilka takich nierówności, które samochód naprawdę bardzo fajnie wybiera. To zawieszenie bardzo fajnie, tak jest głuchy taki odgłos tych, tych pokonywanych nierówności, więc naprawdę na duży plus, jeśli chodzi o zawieszenie. Kolejny plusik to system start-stop, który działa naprawdę płynnie i tutaj nie ma żadnych kłopotów z tym systemem. Sprawdzimy też, jeśli chodzi o cofanie. Zobaczcie, ta kamera do tyłu jest bardzo wysokiej rozdzielczości i w momencie, kiedy cofamy, to możemy praktycznie polegać w dziewięćdziesięciu pięciu procentach na tym wyświetlaczu. Oczywiście warto się też dodatkowo rozejrzeć. Natomiast ta kamerka jest naprawdę super. Bardzo fajnie w niej wszystko widać. Samochodem podróżuje się bardzo komfortowo i mimo tego, że, i tu znowu nawiązanie do Dustera, jest on jednak zdecydowanie niższy i po przesiadaniu się z takiego suwa do tego typu samochodu macie wrażenie, że jednak siedzicie bardzo nisko, to już po krótkiej przejażdżce można bardzo szybko się przyzwyczaić i naprawdę ta jazda jest bardzo, bardzo przyjemna.
Z takich minusów, które ewentualnie tylko no, w, w pierwszym momencie zauważyłem, to co zrobić z telefonem komórkowym. Ja go sobie tutaj położyłem w momencie y, y, wsiadania, gdzie są te uchwyty na kubeczki. Natomiast można go też tutaj położyć. Tu jest taka półka. Natomiast on tutaj nie pasuje idealnie z racji tego, że ta, ta półka jest troszeczkę w takim dziwnym kształcie. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Natomiast tym telefonem trzeba tu troszeczkę pokombinować, żeby go złapać. Natomiast na plus na pewno tutaj są bardzo fajne elementy oświetlenia. Możecie sobie tutaj schować okulary. Wszystkie te elementy są bardzo dopracowane. Nawet tutaj jest bardzo fajne wyłożenie tego elementu na okulary taką miękką gąbeczką, więc wszystko jest naprawdę na duży, duży plus. Tutaj w daszkach nie znajdziemy żadnego oświetlenia, natomiast to oświetlenie znajduje się tutaj trochę wyżej. Ok. Ja wybieram się dalej na tą miłą przejażdżkę Kią XCeed. Was zapraszam już niedługo na następne odcinki. Będziemy mieli bardzo fajny materiał dla Was, więc zapraszam do subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już niedługo. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć!